Cześć kochani! Otwieracie ze mną mój kalendarz adwentowy. A wcześniej otworzyła go moja siostra i otworzyła jedno okienko. I oczywiście mamy początek grudnia. Więc witamy grudzień. Hello December! I zaczynamy! Najpierw sobie włączymy muzyczkę świąteczną na aplikacji Spotify. Wybieram sobie świąteczną piosenkę. Uwaga, włączam. Czas otwierać ten kalendarz adwentowy. A ta piosenka nazywa się Under the Tree. A ta piosenkarka nazywa się Kelly Clarkson. W zeszłym roku otwieraliśmy kalendarz adwentowy z Kindera. I tak samo mamy Kinder. I ma 24 okienka. Więc otwieramy pierwsze okienko, tak jak było w zeszłym roku. Otwieramy pierwsze okienko. Uwaga. Uwaga. Wow. O kurcze. Dostałam figurkę Kinder. Włączam świąteczną muzyczkę kolejną. I to się nazywa All I Want for Christmas is You. A ta piosenkarka nazywa się Mariah Carey. Herbatka z lipy, będę ją piła. No i do zjedzenia taka figurka.
Kochani, ja się z wami żegnam. Wypiję jeszcze herbatkę. Będzie filmik wstawiony na YouTube. I tak więc do zobaczenia. Pa, pa! I niech... Pa!